Ludzie, którzy nie mają przyjaciół, dlaczego tak jest? Nie mam żadnych przyjaciół, poza kilkoma internetowymi znajomymi. W ogóle żadnych od samego słowa, ani nawet żadnych kumpli. Chodzi o to, że w gimnazjum byłem towarzyski, ale z jakiegoś powodu wszyscy bardzo szybko podzielili się na pary znajomych, a ja zostałem sam. Próbowałam się do nich dopasować, ale zostałam wyśmiana, to już całe gimnazjum. Obrażano mnie z powodu mojego wyglądu. To nie były moje włosy, nie moje ubrania, nie mój wzrost, nie moja budowa. To moja twarz, jej budowa była obrażana. Moja twarz była obrażana nawet w internecie przez niektórych lewaków, dlatego od dawna nie zamieszczam zdjęć. Czas, kiedy zamieszczałam zdjęcia, był pierwszym i ostatnim. Jedna koleżanka z klasy cały czas do mnie podchodziła i dokuczała mi, wiesz, wszyscy mówią, że masz bardzo ładną twarz. Ok, żartowałam, bez urazy. Była koleżanka z klasy powiedziała kiedyś, popatrz, może to nie jest twoja prawdziwa twarz. Może to maska? Słyszałam też, jak kolega z klasy szeptał, w każdej klasie są pewnie dziewczyny tak brzydkie jak moje imię. Oto niektórzy ludzie po prostu narzucają sobie, że są brzydcy, nawet jeśli są całkiem atrakcyjni. To nie jest mój przypadek. Moja twarz dokładnie została nazwana brzydką przez w miarę normalną liczbę osób, to nie ja się indoktrynowałam. Moje żarty i zainteresowania zostały uznane za bardzo dziwne, chociaż uważam, że robię śmieszne żarty. Naprawdę zamknęłam się z tego powodu. Nie mam w klasie żadnych przyjaciół, nawet kogoś, z kim mogłabym po prostu posiedzieć przy biurku albo o coś zapytać. Może to za naprawdę dziwnie, ale to tak, jakby mnie w klasie nie było. Przestałam być zauważana na dobre. Nikt nawet nie prosi mnie o długopisy, nawet jeśli siedzę obok niego o niej. Nigdy nie jestem nigdzie wywoływany. Wszyscy w klasie stali się jak rodzina, tylko moi koledzy z klasy traktują mnie jak zupełnie obcą osobę. Nie uwierzycie, ale nie wiem, co to jest wyjście ze znajomymi. Nie miałam tego w żadnym miejscu. Przez to, że jestem wyśmiewana, nie potrafię się socjalizować z prawdziwymi ludźmi, więc wychodzę sama i w szkole artystycznej. Ciągle myślę, że gdy mówię, to wyglądam głupio. Nie wiem też, jak natychmiast reagować na to, co mówi druga osoba, nawet jeśli opowiada ciekawą historię. Po prostu wypuszczam coś w stylu hektarów hektarów, wow, i następuje nie pauza, a osoba, z którą rozmawiam, odchodzi. Co pół roku chodzę do szpitala z jednego powodu, mam problemy z sercem. Nawet w szpitalu nie utrzymuję już kontaktów towarzyskich z moimi współlokatorami. Banalnie nie umiem się zapoznać i co najważniejsze podtrzymać dialogu. Mam wrażenie, że wszyscy na tym świecie żartują i uwielbiają swoje tematy, których ja nie rozumiem, więc nie potrafię podtrzymać rozmowy. A kiedy próbuję coś z siebie wydobyć, to dostaję takie spojrzenie w oczy, które mówi: jesteś bardzo dziwny. Bardzo. Mam więc dwie internetowe przyjaciółki i jednego dobrego znajomego, który też jest z internetu. Nie mam jednego numeru telefonu poza rodziną i numerami moich internetowych przyjaciół, wymieniliśmy się numerami na wszelki wypadek. Nie jestem z tego wszystkiego zadowolona, od dawna chciałam coś zmienić, ale nieważne jak się staram, zawsze wychodzi to samo. Zawsze kończę jako wyrzutek. Czy to w szpitalu, czy w szkole artystycznej, czy w szkole.
Mam przyjaciół tylko w sieci. W prawdziwym życiu jestem bardzo wy i socjopatyczna. Nie mam nawet żadnych przyjaciół, nie mam nawet kumpli. I wiecie, dobrze mi z tym. Przyznaję, że czasami może być trochę samotny. Czasem trochę zazdroszczę, gdy patrzę na głośne, wesołe grupy. Ale w większości przypadków czuję się komfortowo. Po prostu nie znam innego życia. Nie wiem, jak to jest, gdy ludzie przychodzą cię odwiedzać i wypraszać. I naprawdę denerwuje mnie, gdy niektórzy ludzie dowiadują się o mojej tak zwanej samotności i zaczynają współczująco kręcić głową i zadawać głupie pytania typu: o, musisz być samotna. Współczuję ci. Jesteś bardzo znudzony swoim życiem. Nie, człowieku, nie jestem znudzony życiem. Wcale nie. Wręcz przeciwnie, jestem z niego zadowolony, bo nie jestem zbyt towarzyską osobą i szybko męczę się z ludźmi. Więc tak. Nie mam żadnych przyjaciół. Tylko kilku kumpli, których poniekąd mam, ale poza szkołą nie łączy nas prawie nic. Kiedyś miałam przyjaciół, ale z niektórymi się pokłóciłam, a z innymi po prostu z czasem przestałam się komunikować. Jestem więc w życiu samotnikiem. Tak naprawdę nie mam przyjaciół z powodu mojego lenistwa, nie jestem przeciwnikiem spotkań towarzyskich, ale nie jestem też za. Nie będę się nikomu narzucać, nigdy nie jestem pierwsza, jeśli naprawdę nie mam na to ochoty. Być może przez to, że szkoła jest dla mnie miejscem nauki i tylko, moje umiejętności komunikacyjne momentalnie staczają się do zera, jeśli jestem w szkole, często podczas komunikacji zapominam, co chciałam komuś powiedzieć i przypominam sobie dopiero, gdy ten ktoś wyjdzie, nawet z bliskimi przyjaciółmi tak. Co dziwne, podczas komunikacji nic nie czuję, tak jakbym nie komunikował się z daną osobą, nie obchodzi mnie, jak ktoś sobie radzi, jeśli coś się stało, to mogę przekazać słowa współczucia, ale tak naprawdę nie obchodzi mnie to, sam rzadko odczuwam emocje. Albo ich nie ma, albo są zbyt jaskrawe. A spojrzenie seryjnego mordercy jest odpychające. Nie potrafię się uśmiechać. Tak naprawdę nie obchodzi mnie, czy jestem sama, czy nie, mam swoje rzeczy do zrobienia, nawet jeśli są bezużyteczne. Zawsze mam coś do zrobienia, w przypływie emocji zaczynam z kimś rozmowę przez internet, nawet szkoda mi moich rozmówców w internecie. Często po prostu zarzucam korespondencję na nic, nie odpowiadam i tak dalej. Mam świadomość, że rozpoczynanie korespondencji po roku nie jest zbyt grzeczne, więc znikam na dobre. Staram się zrozumieć emocje i uczucia innych, bo sama nie rozumiem, jak to jest, widocznie jestem świetna w manipulowaniu ludźmi. Komunikacja nie przynosi mi wiele przyjemności, nie odczuwam dyskomfortu, nie mam powodu, by odmawiać lub iść na spotkanie, zwierzęta bardziej mi odpowiadają. Uświadomiłam sobie, że nie mam stałych przyjaciół. Było kilku znajomych w szkole i kilku na uni. Co prawda z każdym z nich komunikuję się normalnie, ale bardzo rzadko. To tak jakbyśmy się przerośli i teraz nie mają ze sobą wiele wspólnego, nie wiadomo, o czym czasem rozmawiać. Pojawia się uczucie samotności, ale potem znowu to normalne, wszyscy dorośliśmy. Niezwykle łatwo też o znajomość, na przykład na imprezie mogę z kimś świetnie porozmawiać, dobrze się bawić, ale co z nim potem zrobić? Jakby to było mało ciekawe dla mnie samego, a ma się wrażenie, że druga osoba też dostaje kopa. To jest właśnie problem starych znajomych i krótkotrwałych przyjaźni.
Po prostu dzwonisz do ludzi i oni przychodzą, jeśli nie są zajęci. Czasami, zazwyczaj zawsze są zajęci, a jak nie zadzwonisz, to nie przychodzą i nie dzwonią. A jedyny stały przyjaciel, jakiego mam, jest w wojsku. Minęło niecałe pół roku, a ja czekam na jego powrót. To człowiek, który rozumie mnie jak nikt inny. A on jest, niestety, daleko. Zmieniona, nigdy nie było żadnego towarzystwa. W szkole byłam obcą osobą. Na jeden roku było kilku chłopaków, ale ta grupa też nie trwała długo. Jak to się stało, że nie zwariowałam? Po prostu nie wiem, jak mogłam żyć inaczej. Jasne, czasem jestem smutna i zazdrosna. W innych przypadkach czatuję w sieci. Albo czasem znajduję rozmówcę, ale to rzadko, kiedy jest im wygodnie i kiedy się zgadzają. W innym przypadku staram się skupić na sobie, robić coś, co sprawia mi przyjemność. I to wszystko. Jako dziecko byłam bardzo towarzyska, łatwo znajdowałam przyjaciół i znajomych, ale w siedmiu klasie wpadłam pod ostry oprysk całej szkoły, przeniosłam się wtedy do klasy, w której uczyłam się w pierwszej klasie i z którą chodziliśmy prawie całą grupą od przedszkola, po prostu mnie wtedy nie akceptowano i mówiono, że jestem obca i nikim. Potem zaczęłam się bać ludzi, no cóż, w klasie dziesięć jakoś udało mi się znowu porozumieć, ale nadal boję się ludzi, cierpię na samotność i nadal jestem dość wy w sobie, ale nie mogę się porozumieć, bo od razu przychodzą na myśl wspomnienia z klasy siódmego. Mam tylko sześć przyjaciół, z których dwie tylko czatują ze mną w grze i mieszkają w innych krajach. Nie mogę zaprzyjaźnić się z rówieśnikami, ponieważ nie śledzę różnych mód itp. I nie przesiaduję na portalach społecznościowych, przez co moje zainteresowania i sposób myślenia są inne, nie takie jak ich, więc ciężko mi się z kimkolwiek zaprzyjaźnić. Nie rozumiem współczesnego slangu, nie siedzę w tic-tac-toe, lubię rzeczy, które pozostały od lat radzieckich czy zerowych, choć nie dogoniłem tamtych czasów. Można powiedzieć, że jestem dziadkiem w ciele nastolatka. Rozumując teraz uświadomiłem sobie, że ćpam tak i tak, zostałem zmuszony do potrzeby socjalizacji, pracowałem i zarabiałem bez tego, więc żyj swoim życiem. Jestem tym samotnikiem absolutnie wszędzie, w całym swoim życiu nie zliczę, ile miałem okazji do zawarcia znajomości, ale nie, ja czasem nie zdając sobie z tego sprawy sam doprowadzałem do tego, że ćpałem gdzieś w samotności. Mam teraz dwadzieścia lat i nadal to robię, w niektórych momentach mnie to dołuje, w innych pomaga. Powiedzmy, że jakoś nie jest mi smutno spędzać czas w samotności, ćpam, ale też dobrze się bawię z kimś, ale jak już to robię, to czuję się jak obcy obiekt. No ja miałam tylko jednego najlepszego przyjaciela od urodzenia do jedenastu roku życia, spędzaliśmy razem czas, mieszkaliśmy w tym samym wejściu, na tym samym piętrze, w sąsiednich mieszkaniach, był ode mnie młodszy o pół roku, nasze mamy też były bardzo dobrymi przyjaciółkami. Do rozstania zmusiła nas moja konieczność wyprowadzki. Po przeprowadzce stałam się wy i przestałam wychodzić z domu, bo nowe miejsce, nowe środowisko zupełnie mi nie pasowało. W szkole, w uczelni zawsze byłem dziwakiem z powodu mojej nietowarzyskości i powściągliwości, unikano rozmów ze mną na początku, a ja nigdy tak naprawdę też się do tego nie zabrałem. Teraz mam dwadzieścia lat i w zasadzie od prawie dziesięciu lat nie miałam ani jednego bliskiego przyjaciela. Niestety staram się pogodzić z tym losem, głęboko wierzę, Że można być szczęśliwym samemu i nie trzeba otaczać się ludźmi i towarzystwem, żeby być szczęśliwym.